Obozu. Oczekujący na zewnątrz człowiek zagranicznej organizacji ruchu oporu miał tam dostarczyć mundury i dokumenty. W ostatniej chwili doszło jednak do jakichś technicznych komplikacji i musieli oni wrócić do obozu. Wykorzystali tę okazję, żeby zaopatrzyć się w jakże potrzebne zapasy żywności, czyli kilka zgniłych ziemniaków i poszukali jakiegoś plecaka. W tym celu włamali się oni do baraku dla kobiet, który stał pusty od chwili, gdy więźniarki przeniesiono gdzieś indziej. W środku panował straszny bałagan, widać było, że znacznej liczbie kobiet udało się zorganizować zapasy i zbiec przed wywózką. W baraku poniewierały się łachmany, stara słoma, jakieś stare żywności oraz potłuczone naczynia. Kilka misek było całkiem okej i mogły się okazać dla nich cenne, jednak zdecydowali się ich nie zabierać. Wiedzieli, że w miarę jak warunki bytowe w obozie ulegały pogorszeniu, miski coraz bardziej i coraz częściej służyły więźniom nie tylko do jedzenia, lecz również do mycia się. Wykorzystywano również te miski jako nocniki. Oczywiście w obozie obowiązywał surowy zakaz przechowywania w barakach jakichkolwiek przedmiotów codziennego użytku. Niektórzy, zwłaszcza chorujący na tyfus, byli jednak zmuszeni go łamać, jako że byli zbyt osłabieni, żeby nawet z czyjąś pomocą opuszczać barak. Stanął on zatem na czujce. Jego kolega zakradł się do baraku, a po chwilę wrócił z plecakiem, który ukrył za pazuchą. W środku widział jeszcze jeden, który mógł sobie przywłaszczyć. Zamieniliśmy się i teraz on wszedł do baraku, przeszukując rozmaite rozpiecia i znalazł tam plecak, nawet szczoteczkę do zębów. Nagle ujrzał pomiędzy pozostawionymi w pośpiechu rzeczami ciało martwej kobiety. Wróciłem biegiem do domu, sam mówi. Po mój skromny dobytek, miskę na zupę, parę podartych rękawic, odziedziczonym po zmarłym na tyfus pacjencie oraz kilka skrawków papieru, których sfotografował. Przepraszam, spisał swoje notatki. Viktor Frankl w obozie próbował odtwarzać z pamięci swój rękopis utracony w Oświęcimiu. Odbył on ostatni szybki obchód wśród swoich pacjentów, którzy lecieli, leżeli, tuląc się do siebie na spróchniałych pryczach, stojąc między rzędami. I poszedł wtedy do swojego jedynego rodaka, umierającego człowieka, którego życie miało ambicje ocalić na przekór wszystkiemu. Nie mogłem zdradzić się przed nim z zamiarem ucieczki, lecz krajan najwyraźniej wyczuł, że coś jest nie w porządku. Nie, niewykluczone, że jednak była tutaj przejawiona pewnego rodzaju nerwowość. Zapytał się go słabym głosem: więc ty też chcesz się stąd wydostać? Zaprzeczyłem. Lecz nie potrafiłem uciec wzrokiem przed jego zasmuconym spojrzeniem.
Po skończonym obchodzie wróciłem jeszcze raz do niego. Ponownie poczułem na sobie jego smutne spojrzenie, które odebrałem jako nieme oskarżenie. Przykre uczucie, jakie dręczyło mnie od chwili, gdy obiecałem memu znajomemu, iż razem z nim ucieknę, teraz jeszcze bardziej się nasiliło. Nieoczekiwane postanowiłem chociaż raz wziąć los w swoje ręce. Wybiegłem z baraku i oznajmiłem mojemu towarzyszowi, że z nim nie idę. Gdy tylko przekazałem mu swoją ostateczną decyzję, mówiąc, że postanowiłem zostać ze swoimi pacjentami, przykre uczucie natychmiast go opuściło. Nie miał pojęcia, co przynoszą nadchodzące dni. Zyskał jednak tylko wewnętrzny spokój. Nigdy takiego wcześniej nie doświadczył. Wrócił on potem na rewir, usiadł na drewnianej pryczy w nogach chorego rodaka i spróbował wlać w jego serce otuchę. Potem zajmował się innymi pacjentami. Usiłował uspokoić ich w gorączkowych majakach. Wreszcie nadszedł ostatni dzień pobytu w obozie. W miarę zbliżania się frontu organizowano masowe transporty, aż niemal wszyscy więźniowie zostali przeniesieni do innych obozów. Potem obozowe władze i kapo i kucharze salwowali się ucieczką. Tego dnia wydano rozkaz, zgodnie z którym obóz przed zachodem słońca miał być całkowicie ewakuowany. Mieli go opuścić nawet ci nieliczni więźniowie, chorzy czy garstka lekarzy, czy tak zwani pielęgniarze, którzy dotychczas w nim przebywali. Nocą obozowe budynki miały zostać spalone, jednak ciężarówki, które po południu miały zebrać chorych, nie pojawiły się. Zamiast tego niespodziewano zamknięto bramę obozu, a strażnicy bacznie obserwowali druty kolczaste, aby nikt nie próbował się przez nie wydostać. Wyglądało na to, że zamierzają ich spalić żywcem w barakach. To po raz drugi wtedy podjęli decyzję z przyjacielem o tym, że uciekną. Wcześniej otrzymali oni rozkaz pogrzebania trzech zmarłych poza ogrodzeniem z drutu kolczastego. Tylko oni dwaj w tym obozie mieli dość sił, żeby zrobić to zadanie. Wszyscy inni leżeli złożeni gorączką, majaczący w tych kilku barakach, które nadal były używane. Wtedy zrodził się w naszych głowach plan. Wraz z pierwszymi zwłokami postanowiliśmy przemycić plecak towarzysza, a ukryli go w starej bali, która miała posłużyć jako trumna. Wnosząc z obozu drugie ciało, mieli przeszmuglować w ten sam sposób jego drugi plecak. A za trzecim razem zamierzali spróbować uciec. Pierwsze dwa kursy odbyły się zgodnie z planem. Po powrocie przedzielili się, podczas gdy Wiktor czekał, jego przyjaciel udał się na poszukiwanie chleba, żeby mieli czym zaspokoić głód w ciągu kilku kolejnych dni w lesie. Czekał więc i mijały kolejne minuty. Z każdą chwilą coraz niecierpliwiej wyglądałem z powrotu mojego towarzysza.
Po trzech latach pobytu w obozie wprost nie mogłem już się doczekać upragnionej wolności. Z radości wyobrażałem sobie, jak wspaniale będzie biec na spotkanie zbliżającego się frontu. Jak nie dane było to jemu się o tym przekonać. Jego przyjaciel zjawił się nareszcie. Lecz w tym samym momencie otworzyła się szeroko brama obozowa i na plac apelowy zgodnie wtoczył się wspaniały, połyskujący aluminium samochód, na którego bokach były namalowane dwa czerwone krzyże. Jak się okazało, przywiózł on z Genewy wysłannika Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, pod którego bezpośrednią opieką miał się odtąd zajmować obóz i wszyscy pozostali w nim więźniowie. Wysłannik ów zakwaterował się w pobliskim gospodarstwie, aby w razie nagłej potrzeby być blisko obozu. Kto w takiej sytuacji zwracałby sobie głowę uciekaniem? Z samochodów wyładowano całe skrzynie leków, więźniowie otrzymali też pod dostatkiem papierosów i zostali obfotografowani. Zapanowała powszechna radość, a najważniejsze było to, że nie musieli już ryzykować życia, podejmując próbę ucieczki w kierunku zbliżającego się frontu. W całym tym radosnym zamieszaniu całkiem oni zapomnieli o trzecim ciele. Wynieśli je teraz na zewnątrz i wrzucili do przygotowanego wcześniej wąskiego grobu, który przechowywano już dwóch poprzednich zmarłych. Towarzyszący im strażnik, stosunkowo niegroźny, nieoczekiwanie był dla nich bardzo miły. Wiedział, że lada moment sytuacja może się odmienić na jego niekorzyść i próbował zaskarbić sobie jakąś przychylność. Przyłączył się nawet do krótkiej modlitwy, jaką odmodliliśmy za dusze zmarłych, zanim zasypaliśmy grób ziemią. Po tych ostatnich dniach i godzinach, tak pełnych napięcia i podniecenia, stanowiących etap ostatni całego tego wyścigu ze śmiercią, wypowiadane przez nich słowa wypraszające pokój duszy brzmiały tak żarliwie, że wprost trudno to opisać. Tak więc ostatni dzień naszego pobytu w obozie upłynął pod znakiem oczekiwania na rychłe wyzwolenie. Jednak cała ta radość okazała się przedwczesna. Wysłannik Czerwonego Krzyża zapewniał ich, że podpisano odpowiednie porozumienie, na której mocy nie groziła już im żadna ewakuacja. Lecz jeszcze tej samej nocy obudził ich warkot ciężarówek. To esesmani przywieźli rozkaz likwidacji obozu. Ostatni pozostający przy życiu więźniowie mieli zostać przewiezieni do obozu centralnego, a stamtąd w ciągu czterdziestu ośmiu godzin wysłani transportem do Szwajcarii, gdzie miała się dokonać wymiana na niemieckich jeńców wojennych. Wprost nie poznawali swoich esesmanów. Byli tak życzliwi. Nakłaniali wszystkich, aby bez obawy wsiadali do ciężarówek. Mówili, że powinniśmy być wdzięczni losowi za tak wielkie szczęście. Ci, którzy mogli o własnych siłach, wdrapywali się do ciężarówki. Ciężko chorych i osłabionych z trudem na nie wciągano. Wiktor i jego przyjaciel, nie usiłując już dłużej ukrywać swoich plecaków, czekali w ostatniej grupie na swoją kolej.
Okazało się, że jednak w ostatniej ciężarówce było miejsce tylko na trzynastu spośród nas. Naczelny lekarz odliczył więźniów, pomijając przy tym mnie i mojego towarzysza. Trzynastu szczęśliwców trafiło na pakę ciężarówki, a oni zostali na placu. Zaskoczeni, zdenerwowani, rozczarowani obwiniali naczelnego lekarza, który tłumaczył się zmęczeniem i roztargnieniem. Na koniec dodał, iż sądził, że nadal zamierzają oni uciec z obozu. Siedzieli oni podirytowani na ziemi, nie, nie zdejmując plecaków, czekali wraz z garstką innych więźniów na ostatni już transport. Oczekiwanie bardzo się jednak przedłużało. W końcu położyli się spać na sennikach w opuszczonej wartowni. Wyczerpani, podnieceni kilkoma ostatnimi godzinami i dniami, podczas których miotali się między nadzieją a rozpaczą. Zasnęli oni w butach, ubraniach, gotowi, aby w każdej chwili wyruszyć w drogę. Obudziły ich jednak nie samochody, lecz odgłosy wystrzałów i ognia artylerskiego. Barak wypełnił się dymem, błyski pocisków przecinały ciemności nocy. Nadbiegł naczelny lekarz i kazał im szukać schronienia na podłodze. Jeden z więźniów zeskoczył z górnej pryczy, trafiając obutymi stopami prosto w mój brzuch. To wydarzenie do reszty mnie otrzeźwiło. Dopiero po pewnym czasie zrozumieliśmy, co tak naprawdę się stało. Tak długo wyczekiwany front wreszcie zbliżył się do obozu. Z czasem odgłosy walki ucichły i nastał świt. Wyszli oni przed barak, a przy bramie wjazdowej do obozu powiewała na wietrze biała flaga. Wiele tygodni później dowiedzieliśmy się, że nawet w tych ostatnich godzinach naszego pobytu w obozie byliśmy igraszką w rękach kapryśnego losu. Mogliśmy się przekonać, jak niepewne bywają ludzkie decyzje, szczególnie w kwestiach życia i śmierci. Pokazano jemu fotografie zrobione w pewnym małym obozie położonym niedaleko ich. Otóż tamtej nocy wszyscy nasi towarzysze, którzy sądzili, że wyruszają podróż ku upragnionej wolności, zostali przywiezieni ciężarówkami do tego obozu, a następnie byli zamknięci w pustych barakach, baraku i żywcem zostali spaleni. Na zdjęciach nie można było rozpoznać ich częściowo zwęglone ciała. Przypomniała mi się wówczas przypowieść o śmierci w Teheranie. Jest to ciężki temat. Muszę wziąć łyka whisky, bo samo czytanie opowieści Viktora Frankla wpełnia mnie w taką myśl. Jednak jak bardzo nasze życie jest piękne.
Jak bardzo nie ma w życiu apatii. Jak ludzie są mili, piękni, uśmiechnięci. Bo oczywiście wiadomo, że na ulicy się tak często nie zdarza. Jednak patrząc na całą tą opowieść i na zwroty akcji, nawet nie chcę nakreślać tego akcji, bo brzmi to jak jakiś film sensacyjny. A to było naprawdę ich życie. Przypowieść o śmierci w Teheranie. No cóż, żegnam wam was tym przygnębiająco pięknym tekstem, ponieważ jednak Viktor Frankl przeżył, napisał książki na ten temat, pomagał ludziom wszystkim po obozie. A ja chciałbym was tylko zaprosić na mojego Instagrama, nazywam się Piotr Pęczek i mam nadzieję, że zawitasz tutaj jeszcze raz. Jak słuchasz mnie na YouTubie, to proszę cię o subskrypcję, łapkę w górę, może komentarz, co o tym wszystkim myślisz, jak bardzo się do tego ustosunkowujesz. Albo daj znać, czy dotarłeś w ogóle do tego momentu. No cóż, zapraszam was również na Spotify'a i iTunesa, bo tam też jestem. A ja życzę wam miłego wieczoru, dnia, nocy, cokolwiek, kiedy jesteście. Trzymajcie się pięknie i pamiętajcie o tym tekście, jak dobrze macie. Buziaki, pa pa.